Za mną znajduje się rekuperator o wydajności trzydziestu dziewięciu tysięcy metrów sześciennych na godzinę, który obsługuje budynek ratusza. W budynku ratusza znajduje się również restauracja. Przechodzimy do całej centrali. Bardzo ciężko ją objąć w kadrze, ponieważ naprawdę jest duża. Jej wymiary to sześć metrów długości, dwa i pół metra wysokości oraz dwa i pół metra szerokości. Ten kanał nawiewny, który tutaj widzicie, jest o przekroju dwa czterdzieści na siedemdziesiąt centymetrów. Pokażę Wam, z czego mniej więcej taka centrala się składa. Nie jestem Wam w stanie pokazać wszystkiego, ponieważ musiałbym to robić na etapie składania tej centrali, a niestety nie było mnie tu osobiście. Zajmowali się tym nasi fachowcy Tomek oraz Jakub, którzy naprawdę są bardzo dobrymi zawodnikami w tym temacie. Jeżeli wołają nas firmy austriackie, żeby poskładać takie urządzenie, to myślę, że coś w tym musi być. I wygląda to następująco. Za tą klapą mamy czerpnię powietrza. Pokażę Wam wentylator, jeżeli będzie można to było otworzyć. Chyba jeszcze nie zostało zamknięte. Zamykamy, bo wieje i nic nie słychać. Ok, zamknięte. E, tutaj mamy dojście do wyrzutni powietrza z centrali wentylacyjnej. Tutaj za wiele nie zobaczymy, jest pusta przestrzeń. Można wejść też tutaj na teren. Wyrzutnia zrealizowana jest nie na zewnątrz budynku, a na parking podziemny, który znajduje się za tamtą ścianą. Pokażę Wam za chwilkę, jak to wygląda. W tym miejscu mamy filtry kieszeniowe na czerpni powietrza. Wentylator, wentylator wyciągowy, filtry na wyciągach. O, dobra. Wszystko zasysa, centrala jest na chodzie. Podłączenie hydrauliczne do chłodnicy, która obsługuje restaurację w lokalu ratusza.
W tym miejscu druga chłodnica, która nie jest jeszcze podłączona, ponieważ nie przyjechał agregat skraplający, który ma zostać zamontowany na dachu. To podłączenie hydrauliczne jest poprowadzone aż na dach budynku, gdzie znajduje się agregat skraplający, który wytwarza wodę lodową w celu chłodzenia właśnie tych pomieszczeń. Tutaj restauracji. Ta chłodnica będzie ochładzała biura ratusza, sale konferencyjne oraz wszystkie pomieszczenia, które znajdują się właśnie w budynku Urzędu Miasta. Za mną znajduje się układ systemu chłodzenia do centrali, wymiennik, zbiornik na wodę lodową, pompa obiegowa, naczynie przeponowe i tak wygląda instalacja tego wymiennika chłodniczego. Agregat skraplający oczywiście znajduje się na dachu budynku. Sterowanie z centrali. Jak widzicie, sterownik albo cała szafa sterująca jest trochę większa niż w tradycyjnych rekuperatorach w waszych domach. Wyrzutnia powietrza, tak jak wspomniałem wcześniej, nie jest powietrze wyrzucone bezpośrednio na zewnątrz budynku. Tutaj jest dojście, klapa rewizyjna do wyrzutni. Zobaczcie, tu jest wyrzutnia, jest ona, jest to powietrze wyrzucone na parking, który znajduje się za tymi drzwiami. Już wam idę pokazać. To jest parking podziemny ratusza. Tak, i wyciąg z tej, z tej centrali widzicie w tym miejscu. Za mną znajduje się nowa centrala, która przyjechała na miejsce budowy i będzie zamontowana w miejsce starej centrali, również w tym pomieszczeniu technicznym. Dzisiaj nie będę wam zdradzał jeszcze, jaką część będzie ona obsługiwała. Ciemno tutaj, Kubuś, proszę, światło. Dziękuję. W tym miejscu widzicie starą centralę wentylacyjną. To tutaj to, ta zielona. No i za jakiś miesiąc czasu wrócimy tutaj do Austrii i będziemy montować nową centralę. Znowu nagramy dla was fajny filmik. Wyrzutnia powietrza na tle pięknych gór Alp. Jadymy!
Okay, legs up, please.
Ja?
Okay.
Woohoo! Woohoo!
Czyż nie jest tu pięknie? Powiedzcie albo napiszcie w komentarzu.